Bez wygranej. Skład niebieskich w bramce Bartłomiej Gradecki, w obronie Martin Konczkowski, Miedź Legnica. Tutaj także jedna roszada, Jakub Wrąbel w bramce, tutaj akurat bez zmian. Wygrał Ruch, wygrał zespół Miedzi Legnica, apetyty rozbudzone. No i jedni i drudzy chcą na pewno dzisiaj pójść za ciosem.
Tak, jak najbardziej, patrząc y, ile mają punktów oba zespoły, czyli po dwadzieścia jeden.
Więc bohater tego ostatniego meczu, gol i asysta przeciwko Wieczystej. Po rzucie rożnym właśnie notował asystę i ma kolejną na swoim koncie. Tyle, że chorągiewka w górze i to e, trafienie nie będzie uznane.
No właśnie, ależ to było perfekcyjnie, bym powiedział. Ten stały fragment gry, pod warunkiem, że on, że ta piłka nie wyszła całym obwodem, ale zaufajmy sędziemu. No z tej perspektywy no nie jesteśmy w stanie tego ocenić. Ale do, do przodu, zagrał piłkę do tyłu.
Teraz do przodu posłał piłkę Kolarowi, ten znalazł z prawej strony Konczkowskiego. No Konczkowski potrafi zagrać na nos i takie to było zagranie! Shuma Nagamatsu przed szansą.
Ależ z Tychami dużo tych wrzutek było z jego strony. I tutaj wręcz w punkt bym powiedział.
Brał udział w ostatnich treningach i gra, ale teraz Miedź Legnica. Letniowski zatrzymany, jest jeszcze Antonik, zdołał dośrodkować, Stanclik, gol! jeden do zera, jak nie za pierwszym, to za drugim razem. trzynasta minuta, Miedź w Chorzowie obejmuje prowadzenie.
Tak, ale początek tutaj gości.
Szymański, prawa, lewa noga ponownie oddał Patrykowi Szwedzikowi na dalszy słupek, dośrodkowanie, poprzeczka i nie ma gola. Teraz jeszcze jedno uderzenie Szymańskiego, Szwoch delikatnie, mięciutko wyskoczył jak koszykarz teraz Jakub Wrąbel.
No niesamowite emocje widzieliśmy. <laughs> Nie wiemy.
I temu się nie możemy dziwić. Ale tę perspektywę muszą potwierdzić jeszcze sędziowie tego spotkania. Teraz przede wszystkim ci analizujący powtórki, by do jednego w trochę nerwowych, takich dramatycznych okolicznościach, ale mają, wywalczyli tego gola.
Przez kilkanaście minut. Później znowu ruch.
I Stępiński znowu w roli prawoskrzydłowego. Pokazał mu się Mateusz Bochnak. Dobra piłka i proszę bardzo, znowu zadrżała poprzeczka, ależ to było uderzenie Gleba Kuczki.
W wykonaniu gości.
No świetnie tam znalazł sobie miejsce Bochnak z prawej strony boiska. Na razie bez asyst, były zawodnik Cracovii w tym sezonie. Ale teraz dobre wejście, to jest Nikodem Leśniak-Paduch.
Teraz odbiór. Tak jest.
Ma takie momenty, proszę bardzo. Kolar przybył na spalonym i mamy sygnalizacji. Szwedzik, Patryk Szwedzik, gol!
Gol! Ależ to była akcja! Cudowna sytuacja i dwa do jednego dla Ruchu. Na nie za wiele, ale i tak nie narzekamy. Jesteśmy nasyceni, choć oczywiście apetyty ponownie zaostrzone. Wszystko zaczęło się od tego zawodnika, od Daniela Stanclika i trafienia w trzynastej minucie. No a potem był Marko Kolar, piłka w bramce z G K S-em Tychy, no bo tam oczywiście także jedną bramką prowadzili chorzowianie po pierwszej połowie, no ale bramki także padały w drugiej części meczu. Bez zmian na razie oba zespoły. Przypomnijmy zatem, że goście w bramce Miedź musi odrabiać straty, ale Mateusz Grodziński no ma swoje atuty, tymczasem Szwoch i strzał! Jeszcze jedna poprzeczka po rzucie rożnym.
<laughs> Niesamowite, bardzo ładne zachowanie Szwocha.
Dziś przez ekipę z Chorzowa. Jest Grudziński i jest Cordoba gotowy, Asier Cordoba do tego, by wejść na boisko, a my jeszcze raz oglądamy przyglądającego się, gdy piłka jest ustawiona mniej więcej w tym miejscu, tyle że będziemy prawdopodobnie tutaj oglądali dośrodkowanie. Nie! Strzał Szwocha bezpośrednio, ale czujny Wrąbel.
Ale Wrąbel, tak jak powiedziałeś, na miejscu. Siła też była e, odpowiednia.
No być może gdyby była trochę większa, to już Wrąbel nie zdąży.
Brał udział w tych akcjach ofensywnych.
A teraz akcja ofensywna Ruchu Chorzów. Patryk Szwedzik. Szwedzik, prawa noga, słupek, jest dobitka, gol! Mezghrani, trzy do jednego, sześćdziesiąta siódma minuta i niebiescy prowadzą już od własnej bramki. Koniec meczu, trzy do jednego, efektowne, przekonujące zwycięstwo Ruchu Chorzów, zwycięstwo, którego początkowo